Witam was w odcinku Karta Walk na Fame szesnaście. Jest specjalny odcinek, ponieważ jest to ostatnia karta walk, y, ostatnia gala Fame'u w tym roku oczywiście. Więc przygotowałem osiemnaście potencjalnych walk, aż osiemnaście, rozumiecie to? No i wiem, że miał być wczoraj ten filmik, ale coś mi się popierdzieliło, przepraszam. No, lecimy. Pierwsza walka, Wiejski Koks kontra Nathan Marcoń. Jest to prawdopodobna walka. Nathan Marcoń już od dłuższego czasu zapowiada, że chciałby zawalczyć i w ogóle. Wiejski Koks też również cały czas zapowiada, że chciałby zawalczyć. Widział się nawet z Boxdelem. Boxdel mówił na aferkach nawet, że wie, kto to jest, że widział się z nim, że zawalczy. No i kiedyś tam mieli lekką spinę Nathan Marcoń właśnie z Wiejskim Koksem. Mm, nie wiem, nie pamiętam, o co dokładnie poszło, ale mieli spinę i według mnie ciekawa walka, taka idealna właśnie na rozpoczęcie gali. Mi się podoba, chcę to zobaczyć w sumie, bo to może być ciekawe. No i co? To tyle, lecimy dalej. Druga walka, Mateusz Spysiński kontra Danny Ferreri. Kurde, który raz już, już daje Spysińskiego? Chyba czwarty, nie, nie czwarty, trzeci raz chyba Spysińskiego już daje i nadal go nie było. Ale w końcu mam nadzieję, że teraz zawalczy. Miał w tym roku walczyć, więc no. Mm, także Mateusz Spysiński kontra Danny Ferreri. No na początku Mateusz Spysiński miał walczyć z reżyserem życia, później miał walczyć z X-Tentacionem. Obydwoje zrezygnowali z tych walk, więc no Mateusz Spysiński został bez przeciwnika i ostatnio widziałem pogłoski, że Danny Ferreri może z nim zawalczyć właśnie. Według mnie spoko, nie wiem, jakiej oni są wagi, ale chyba takiej samej, nie wiem, chociaż nie wiem, nie wiem, ale ciekawa walka pewnie by była, nie wiem, czy w M M A, czy w innej kat-, czy w innej, e, tej płaszczyźnie, ale ciekawa walka, według mnie git, git. I mam nadzieję, że w końcu ten Mateusz Spysiński zawalczy, no bo kurde, już czekam od czternastej gali. Lecimy dalej, Szeja kontra, kontra, nie mam pojęcia. No, miała walczyć z Laluną na tej gali Fame czternaście, ale niestety Szeja dostała kontuzji i nie mogła wyjść do tej walki. Zastąpiła ją Wiktoria Jaroniewska. No i teraz Szeja właśnie leczyła tą kontuzję i tam ktoś się pytał jej, czy zawalczy w tym roku. Powiedziała, że na Fame piętnaście jeszcze nie, bo będzie jeszcze leczyć kontuzję, ale że na Fame szesnaście bardzo chętnie zawalczy. Więc mam nadzieję, że zawalczy, bo ja chętnie zobaczyłbym Szeję w oktagonie. No i jestem ciekaw po prostu, jak się zaprezentuje. Wiadomo, że jest mega silna i w ogóle, ale ciekawe, jak to będzie ze sztukami walki. Piszcie propozycje oczywiście, z kim by mogła Szeja się zmierzyć w oktagonie, a my lecimy z czwartą walką Hater kontra Też nie mam totalnie pojęcia, z kim by mógł Hejter zawalczyć, ale no Hejter ostatnio urodziło mu się dziecko, no i ktoś tam zadał pytanie mu na Instagramie, że czy teraz, skoro ma dziecko, to czy nie odpuści sobie walk, żeby się nim zająć i w ogóle Hejter powiedział, że, że już ma podpisaną walkę na Fame szesnaście, więc zobaczymy, czy to prawda. Nie wiem, z kim mógłby Hejter zawalczyć, ale czekam. Ostatnio przegrał z Malczyńskim dosyć słabo. No nie wiem, nie wiem. Może w końcu ten rewanż z Tejkwanem. Mam nadzieję, ale nie wiem. Wątpię raczej, że Tejkwan zawalczy z Hejterem. Na pewno nie te, raczej nie teraz, ale też chciałbym zobaczyć ten rewanż w sumie. Ale to raczej nie na tej gali, więc zobaczymy, z kim Hejter zawalczy na tej gali, o ile w ogóle zawalczy. Piąta walka, Filipek kontra Daro Lew, co tu się stało? Um, Filipek kontra Daro Lew, jakby ja nie rozumiem, o co jest w ogóle ta cała spina, ale oni w ogóle się tam... Znaczy Daro Lew zaczepił Filipka i w ogóle tam mieli konfrontację. To było tak śmieszne, ja to oglądałem całe. To mnie tak śmieszyło. Daro Lew znowu gada o tym, że skończy kogoś. <laughs> No, zobaczymy, jak to się skończy. Filipek... Ciekawa walka, w sensie wolałbym... W ogóle nie wiem, skąd pomysł takiej walki, czemu to się dzieje, ale śmieszna walka, serio, śmieszne zestawienie, ale wolałbym Filipka z Korem, kurde, tylko nie wiem w sumie. No ale dobra, Filipek kontra Daro Lew jest śmieszna walka, ciekawa i jestem w sumie ciekaw, kto by to wygrał. Ym, dobra, nieważne. Kolejna walka, Szalony Reporter kontra... Nie wiem kto, ale Szalony Reporter, bardzo polubiłem go od tego fejmu i w ogóle, od tego, odkąd zaczął z Tańculą nagrywać, jest mega spoko ziomkiem. No i miał walczyć na tej gali Fame piętnaście z Muranem starym, ale Muran nie był w stanie wyjść do walki z reporterem po walce z Tańculą. No i Szalony Reporter powiedział, że on chce, ma nadzieję, że jeszcze zawalczy w tym roku, że ma już przeciwnika nawet chyba. No ciekawy, bardzo lubię go, jest spoko ziomkiem i mam nadzieję, że zawalczy. Jestem ciekaw w sumie, jak się zaprezentuje, bo jak widziałem jego filmiki z treningów, to naprawdę dobrze mu szło. I jestem ciekaw w sumie. Więc ciekawe, nie wiem, z kim mógłby zawalczyć. Możecie oczywiście pisać. Ja poczytam chętnie. Także dalej. Szeliga kontra... Znowu nie mam pojęcia kto, no bo kurde... Nie wiem, ale czemu Szeliga? No ostatnią walkę miał na Fame czternaście z Normanem Parkiem i przegrał. Na Fame piętnaście go nie było, więc może czas wrócić właśnie na szesnastą galę, na ostatnią galę w tym roku. Też w sumie Tańcula już zliko-, zlikował na tym programie z Szalonym Reporterem, że Że Szeliga zawalczy. Yy, podobno jego przeciwnik się wycofał jakiś, ale już podobno jest nowy przeciwnik. Nie wiem, Tańcula mówi, że po prostu zawalczy na tej gali. Więc ciekawe, z kim zawalczy, czy to będzie klatka rzymska, czy, czy normalna walka, nie wiem. Ja bym chętnie zobaczył w sumie rewanż z Arabem, ale wątpię. Nie wiem, piszcie oczywiście. Piszcie oczywiście. Piszcie, z kim byście widzieli Szeligę. Może, może Marcin Wrzosek, nie wiem w sumie. Dalej. Liza kontra Wiki Jaroniewska. Ym, jakby... Dobra, Lizę już zapowiedziano na gali, na konferencji do gali Fame piętnaście. Liza została zapowiedziana, że w tym roku zawalczy. Że na, no po prostu na następnej gali. No i Wiktoria Jaroniewska też często wstawia na TikToka, że jeszcze w tym roku szykuje się jedna walka. No i teraz jest Fame szesnaście, ostatnia gala tego roku, więc mi one pasują do siebie, chyba są podobnej wagi, nie wiem, ale ciekawa to walka była, serio. Ja bym to zobaczył chętnie. Jestem ciekaw w sumie, jak Liza się zaprezentuje. Wiktoria Jaroniewska bardzo dobrze się prezentowała na tej walce z Lalną. Więc ciekawe, ciekawe, ja, ja się nie mogę doczekać. To by była zarąbista według mnie walka, to by była taka walka kobiet, którą bym serio był ciekawy, tak mega bym był ciekawy. Tak gdzieś na poziomie nawet Linkiewicz kontra Lil Masti bym serio powiedział. To jest bardziej, to oczywiście, że to jest bardziej freakowe, ale, ale ciekawa jest po prostu taka walka. Więc mam nadzieję, że taka walka zostanie tutaj ogłoszona na tej gali. Kolejna walka Rafonix kontra Mixer. No generalnie o walce Rafoni-, o powrocie Rafonixa do walki się już mówi bardzo często, bardzo długo. No i Rafonix na aferkach też mówił, że w tym roku walczy jeszcze, że na Fame szesnaście walczy. Też e, tam był jakiś wpis na Twitterze, ktoś tam skomentował i Rafon mu odpowiedział niecenzuralnie tam, że no nie będę mówił. I powiedział, że no poczekaj na moją walkę w listopadzie, to zobaczysz. No i właśnie cały czas mówi się o tym mikserze, że Rafonix kontra Mixer. Rafonix też mówi, że z mikserem na aferkach tam mówił, więc nie wiem, ciekawe, ciekawe. Powrót Rafona w końcu. Jestem ciekaw, czy mu się uda. Ostatnio mu się urodziło dziecko w ogóle, więc fajnie. Także zobaczymy, jak to będzie. Ja bym chętnie zobaczył powrót Rafona. Dalej, Polak kontra Patrykos. No, generalnie mm, na początku Mia, był pomysł walki Polaka z Szymolem, ale też jest y, pomysł walki Polak kontra Patrykos, ponieważ na jakimś tam vlogu Polaka oni mieli jakąś spinę tam lekką, sobie gadali tam. No i się dogadali na walkę. No i co do tego Szymola, to podobno on już ma innego przeciwnika, zresztą zaraz, zaraz zobaczycie. Także nie wiem, ciekawa walka. Też no Adrian Polak nie walczył od gali Fame trzynaście, no. Więc może też rewanż z Ferrarim, ale wątpię. Także Polak kontra Patrykos, nie wiem, ciekawa walka w sumie. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, panie i panowie. Ciekawa walka według mnie, taka mm, spoko. Dalej Tańcula kontra kto? Nie wiem kto, ale Tańcula w tym, ten rok dla Tańculi to był bardzo dobry rok w ogóle, jeśli chodzi o walki. Znaczy ten i poprzedni właśnie. I bardzo sobie rekord nabił duży. I to było spoko, naprawdę. Także, hmm, nie wiem. Tańcula, właśnie dużo osób mówi, że tyle tych walk już miał, że może w końcu niech odpocznie. Ale Tańcula ostatnio, nie wiem, coś mówił chyba, nie pamiętam, ale mówił coś chyba, że jeszcze w tym roku będzie walka. Chociaż zobaczymy, nie wiem. Nie, wydaje mi się, wydaje mi się, że może serio zawalczyć, tylko z kim? Nie mam pojęcia z kim. Piszcie, piszcie w komentarzach, z kim byście widzieli Tańculę, bo nie mam pojęcia. Może o pas w końcu by zawalczył, tylko z kim? Kto jest w tej kategorii? Dubiel jest w tej kategorii. <laughs> Ta, ej, Tańcula z Dubielem to by była ciekawa walka, no. Dalej, lecimy. Właśnie przy poprzedniej walce o Szymolu mowa, że Polak z Szymolem, ale tutaj Ginold kontra Szymol. Ginold został już ogłoszony na Fame szesnaście. No i Szymol. Szymol właśnie z tym Adrianem Polakiem miał walczyć, ale na Hate Roomie. No, nie, na Hate Roomie? Tak, na Hate Roomie Polak i Ginold tam siedzieli i Polak powiedział do Ginolda, że mu przeciwników zabiera. A wiadomo, że Polak miał walczyć z Szymolem właśnie. I Ginold został ogłoszony właśnie na Fejmie, więc wydaje mi się, że po prostu zawalczy z Szymolem. Ciekawa walka, naprawdę, dwóch streamerów. Śmieszne, śmieszne, ciekawe, jestem ciekaw w ogóle, jak się Ginold zaprezentuje.
Nie mogę się doczekać. Ta, a ta gala to będzie rozpierdziel, naprawdę. Nie mogę się doczekać tej gali. Dalej. Drugi uczestnik kanału Bungie, czyli oczywiście Bandura. No i Bandura też został ogłoszony już na galę Fame szesnaście. Tylko z kim by mógł Bandura zawalczyć? Nie mam pojęcia, w sensie, no... Nie wiem, może z Japczanem. Nie wiem, ej, ej, może z Japczanem w sumie, serio. Ale tak to nie wiem z kim. Bandura naprawdę, Ginold i Bandura aktualnie są bardzo zasięgowi, więc ciekawe walki naprawdę. Ja chętnie zobaczę ich. Ja jestem bardzo ciekaw też Bandury właśnie, jak się zaprezentuje. Wydaje mi się, że może się dobrze zaprezentować. To będzie taki, wiecie, pokaz wieczoru. Ale zobaczymy. Dalej walka Nitro kontra Wardęga. O tej walce się już mówi od dawna, odkąd yy, odkąd Nitro przegrał z Unboxalem na Fame trzynaście, tym bardziej jeszcze później przegrał na Fame czternaście z Xayoo. No i obydwoje panowie mają rekord zero dwa. No i to będzie taka walka, w której w końcu któryś wygra. I naprawdę panowie tutaj są uznawani za najgorszych w Fame'ie. No nie wiem, śmieszna by to była walka w boksie, w małych rękawicach chyba. By raczej, to chyba, tak, chyba boks małe rękawice, tak się dogadywali. No i tam bardzo głośno jest teraz w tej walce, w sensie Wardęga wyzwał tam Nitra. Nitro powiedział, że się zgodzi, pod warunkiem, że ileś mu tam zapłacą. Ale nie wiem, nie wiem. I według mnie ciekawa walka bardzo i ja bym chciał ją zobaczyć, bo... No bo ciekawe to jest, no. Wardęga i Nitro. Kurde, fajna walka, mam nadzieję, że ona będzie. Dalej, Ferrari, w ogóle nagrywa się piętnaście minut. Ferrari kontra Alan Kwieciński. No i Ferrari, Ferrari walczył na High League, znaczy walczył to jest za dużo powiedziane, bo stał przez dwie minuty, wrąbał się w bombę i, i zasadził mu bombę, no i tyle. No i Ferrari już ma podpisaną walkę, cały czas się gada o tym, że Ferrari podpisaną walkę ma. Tam też Wojtek Gola dodawał zdjęcie z Ferrarim, że podpisali kontrakt na pięć walk i jedna będzie w tym roku. Także czekamy, no. Według mnie Alan Kwieciński, mocna walka, konflikt mają mocny też. Tylko mam nadzieję, że nie będzie tak samo jak z bombą, że będzie tyle zapowiedzi, że wlatują w siebie, a, a będą się badać. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
I że Alan uratuje tą walkę, bo raczej, raczej znowu Ferrari będzie polował na taką szarżę. Alan zawsze wjeżdża w przeciwników, więc zobaczymy, ale to jest naprawdę mega mocna walka. Je, o ile nie będzie taka, tak samo wyglądała jak Ferrari Bomba, no to to jest super walka. No i co? Dalej lecimy. Gimper kontra. Tutaj mamy do wyboru albo Xayoo, albo D J Palasite. D J Palasite na konferencji specjalnej Fame trzynaście był ogłaszany, że zawalczy w tym roku, ale że będzie to późno, ponieważ kontuzję leczy i w ogóle. Ale hmm, nie wiem, chociaż teraz jest też mowa o tym, że D J Palasite jednak nie zawalczy, ale nie wiem, Gimper kontra D J Palasite. O tej walce się już mówi od czasu gali Fame sześć. Gimper wtedy mówił, że nie, że ma za dużo projektów. No ostatnio Gimper tych projektów nie ma za dużo, teraz zmienił właśnie content. No i zawalczył ostatnio z Trombą, to była bardzo fajna walka ogólnie. No i co, z D J-em Palasite'em mogłaby być ciekawa walka, ja bym to chętnie zobaczył. A z Xayoo, no to, to wiadomo, Xayoo w L N B, Boże, pamiętam to, te czasy były piękne. Tam na konferencji też gadali na fe-, do Fame czternaście, że mogliby zawalczyć i w ogóle. Więc ciekawe, chociaż nie wiem, czy Xayoo zawalczy, ponieważ walczy teraz dwie gale pod rząd. Zobaczymy, zobaczymy, ale wydaje mi się, że Gimper, Gimper może zawalczyć na tej gali. No i mam nadzieję, że któryś, z którymś z tych panów. Co-main event Pasut kontra Majewski. Właśnie. Miał być Majewski, ale Majewski, yy, takie dostałem info od znajomego, że napisał na Twitterze Majewski, że on rezygnuje jednak z Fame'u, że nie będzie walczył, że to nie dla niego. No i Pasut został bez przeciwnika, także nie wiem w sumie, z kim Pasut może zawalczyć. Pasut to ogłosili też dzisiaj. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, chociaż z Bandurą! Ej, Pasut z Bandurą! Ej, oni są chyba po, ra-, będą podobnej wagi. Ej, Pasut z Bandurą! Ej, teraz na to wpadłem, to jest tak na spontanie, ja pierdzielę. Ej, dobra, to jest dobre, to jest dobre. Podoba mi się to, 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 ej, Pasut z Bandurą, to jest dobra walka. Serio, dobra. Ale wpadłem na pomysł teraz. To by mogło być spoko, no. Także ciekawe, no. Ja bym to zobaczył. Dobra. No to main event, który też został już ogłoszony, oczywiście Tromba kontra Dubiel. No i to zostało ogłoszone. Dubiel po ostatnim spektakularnym zwycięstwie z Kacprem Błońskim w rzymskiej klatce No Time Limit po osiemnastu minutach walki zdemolował Kacpra Błońskiego. To było piękne. O Boże, jak się tam darłem na tym, na fejmie.
To piękne ta walka. Dużo emocji, naprawdę. No i Tromba po też tym właśnie udanym debiucie z Gimperem. To była też fajna walka bardzo. Bardzo podobała mi się. No i została ogłoszona teraz walka Tromby z Dubielem jako main event. Ciekawa walka według mnie. I zobaczymy, jak się Tromba pokaże i jak się Dubiel pokaże. No ostatnio Dubiel się pokazał bardzo fajnie w tej walce z Kacprem. Ale nie wiem, ciekawy jestem. Kurde, nie wiem, kto tutaj wygra. To jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt dla mnie, serio. Ale chyba bardziej bym stawiał na Dubiela. No jednak na Dubiela. Do, doświadczenie po prostu. No ale co? Ciekawa walka. No i to by było tyle w sumie, no. Czekamy. osiemnaście walk tutaj daje do przewidzenia. W sumie teraz już siedemnaście wyszło, no bo przewiduję teraz Pasuta z Bandurą. Ale trudno, zobaczymy. E, także dzięki za obejrzenie i piszcie oczywiście, pi, kurde, piszcie oczywiście, piszcie w komentarzach, jaką wy byście kartę walk widzieli. Także mm, to było na tyle. Dzięki za oglądanie i dobranoc.